Dzisiejsza sesja zaczyna się na neutralnych poziomach w stosunku do wczorajszych zamknięć. Po, po serii bardzo złych sesji i głębokich spadków jest szansa, wydaje się, na, na jakieś uspokojenie nastrojów dzisiaj. Indeksy główne zeszły do bardzo silnych wsparć na poziomach poniżej dwa tysiące trzysta na WIG dwadzieścia i około pięćdziesięciu tysięcy na, na WIG-u. Są to poziomy, które kilkakrotnie w tym roku pozwoliły na obronę wsparć i odbicia indeksów. Tak było zarówno w marcu, jak i w sierpniu. Więc jest szansa na to, że, że deprecjacja, którą widzimy podczas ostatnich sesji, zostanie tutaj powstrzymana. Natomiast no, należy spojrzeć na to również w ten sposób, że ostatnie sesje i te spadki, które, które widzieliśmy za sprawą pogarszenia nastrojów wokół Rosji, wokół rynków wschodzących, istotnie pogorszyły sytuację na naszym rynku w średnim i długim terminie. I, i to pogorszenie, <clears throat> jeżeli nie zostanie w krótkim czasie zanegowane, będzie negatywnie ciążyć w najbliższych tygodniach i miesiącach. Na rynku walutowym mamy do czynienia przez ostatnie dni z lekkim osłabieniem złotego. To też wynika z pogorszenia sytuacji na rynku rosyjskim i, i, i w ogóle wokół sentymentu wokół rynków wschodzących. Natomiast na szczęście cały czas nasza waluta jest, jest dosyć silna i to, to osłabienie nie jest istotne. Cały czas jesteśmy na poziomach poniżej trzy czterdzieści na dolarze i w okolicach cztery dwadzieścia na euro. Są to poziomy, które już widzieliśmy wcześniej, więc, więc pomimo tego pogorszenia nastrojów i osłabienia, nasza waluta cały czas jest mocna i, i wydaje się, że w tych rejonach powinniśmy dalej przebywać. Ważne dane dzisiaj, podczas dzisiejszej sesji to, to dane z Polski, dane o inflacji i o produkcji przemysłowej. Natomiast po południu uzyskamy informacje o zapasach ropy i, i, i o inflacji w Stanach Zjednoczonych. Te dane z, z Polski mogą jakoś, jakoś wpływać na nasz rynek, natomiast nie wydaje mi się, żeby to był wpływ istotny. Cały czas będziemy patrzeć na to, jak się zachowują rynki, rynki zagraniczne i to zarówno na wschodzie, jak i na zachodzie.
Niespodzianki dnia to dzisiaj chyba żadnej nie ma, natomiast no, niewątpliwie mm, negatywną niespodzianką, negatywnym zaskoczeniem ostatnich dni e, to jest e, istotne pogorszenie e, sytuacji na, na warszawskiej giełdzie. E, Ci wszyscy, którzy liczyli na rajd Świętego Mikołaja i na e, dobrą końcówkę roku, no w tej chwili muszą czuć, e, czuć zawód i to, to, to na pewno negatywna niespodzianka. Papier dnia. Myślę, że inwestorzy nie koncentrują się w tej chwili na konkretnych spółkach. Ważne jest to, żebyśmy obronili poziomy wsparć, na których w tej chwili są główne indeksy i, i, i tutaj ważą się losy koniunktury na najbliższe tygodnie i miesiące, więc, więc papierami dnia są po prostu indeksy. Musimy obronić wsparcie na poziomie pięćdziesięciu tysięcy punktów na wigu, inaczej sytuacja w średnim i długim terminie istotnie się pogorszy.